W ubiegłą niedzielę przy Zespole Szkół Salezjańskich Don Bosco we Wrocławiu otwarto nowy kompleks rekreacyjno-sportowy. Wśród zaproszonych gości był premier Mateusz Morawiecki z rodziną.
Bardzo się cieszę, że tutaj po tylu latach udało się zrobić szkołę, która naprawdę przypomina szkołę z XXI wieku i boisko, i miałem możliwość zobaczenia wszystkich klas, do których kiedyś sam uczęszczałem, więc troszeczkę też łezka się wokół zakręciła i są to naprawdę bardzo dobre warunki. Gratuluję wszystkim tutaj akurat księżom salezjanom, którzy stworzyli naprawdę piękne warunki do nauki dla dzieci i życzę wszystkim dzieciom, młodzieży, bo tutaj klasy od 1 do 8, żeby realizowały swoje pasje i żeby tutaj się rodziły przyszłe marzenia, które potem będą realizowane.
Bardzo się cieszymy z tego, że mamy taką przestrzeń i jesteśmy wdzięczni tym, którzy nam pomogli w realizacji tego przedsięwzięcia. Niełatwe, wielkie, bardzo ambitne, ale przemyślane i na pewno ta przestrzeń będzie służyła dzieciom i młodzieży i to nas najbardziej cieszy. W przestrzeni sportowej i są boiska do piłki nożnej, do koszykówki, do siatkówki, skocznia w dal, możemy biegać sprintersko, długodystansowo. Mamy też place zabaw dla dzieci, mamy również park edukacyjny i również park hodowli roślin, które dzieci prowadzą. Wielka radość i cieszymy się z całą społecznością Wrocławia, ze społecznością szkoły z tego dnia.
Kompleks sportowy powstał w przeciągu roku i kosztował 5 milionów złotych.